Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj w końcu będzie to, na co czekaliście już od dawna, czyli recenzja legendarnego Gothica w wersji Classic. O Gothicu pewnie każdy z was już słyszał, no bo to jest kultowa gra, która w Polsce się kojarzy praktycznie każdemu graczowi, natomiast nie każdy z was pewnie kojarzy, czym jest wersja Classic. Otóż wersja Classic to jest taki niby remaster, natomiast bardziej to jest taki port właśnie tego kultowego Gothica na konsolę Nintendo Switch. Dotychczas ten tytuł był dostępny wyłącznie na P C, a teraz właśnie dzięki tej wersji Classic po raz pierwszy w historii jest dostępny na konsoli i ma nie tylko nowoczesne sterowanie, ale zawiera także dodatkowe poprawki rozgrywki. Pytanie, czy Gothic po dwudziestu dwóch latach od swojej premiery nadal jest tak dobry jak kiedyś? Sprawdźmy. Na początek tradycyjnie powiedzmy sobie, o co tutaj w ogóle chodzi. Gothic to jest pod względem samych mechanik taka dość typowa gierka R P G, w której oczywiście walczymy z przeciwnikami, eksplorujemy świat oraz wykonujemy zadania.
Lat swego panowania Robert zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa.
Akcja gry ma miejsce na takiej fikcyjnej wyspie Khorinis w bliżej nam nieokreślonym roku, to jest prawdopodobnie gdzieś tam właśnie w średniowieczu. Królestwo ludzi wówczas prowadzi taką wyniszczającą wojnę z orkami i potrzebuje do tego kolosalnych ilości magicznej rudy, z której wykuwa się właśnie broń i pancerze. Król tutaj akurat podany z imienia Robert drugi, chcąc zmaksymalizować wydobycie, do pracy w kopalni zmusił więźniów, których to za najdrobniejsze przewinienia delegowano właśnie do pracy pod ziemią. I w celu ochrony samej kopalni król nakazał też magom otoczyć kolonię karną taką specjalną magiczną barierą, która zatrzymywałaby każdego więźnia, który chciałby uciec z kopalni.
Miała ponieść potrzebował wojska. To też
Oczywiście coś musiało pójść nie tak i podczas tworzenia tej magicznej bariery ona się rozrosła do znacznie większych rozmiarów niż początkowo zakładano i uwięziła też samych magów, którzy ją tworzyli.
niespodziewanie
I więźniowie natychmiast wykorzystali to zamieszanie i wszczęli bunt, po którym przejęli właśnie kontrolę nad całą kolonią i całą kopalnią rudy. I król odcięty od dostaw najcenniejszego kruszcu, czyli magicznej rudy, nie miał kompletnie wyboru i zaczął negocjować z buntownikami i w zamian za rudę dostarczał im właśnie luksusowe towary, a nawet kobiety.
nasze własne wszystkimi swoimi kompaniami.
A gdzie w tym wszystkim jesteśmy my? Otóż my wcielamy się w bezimiennego bohatera, który za bliżej nieokreślone przewinienia zostaje właśnie wrzucony za magiczną barierę, czyli do kolonii opanowanej przez samych buntowników.
Sprowadzono kolejnego czeka. Dał wszystko od
Wszyscy myślą, że z tego miejsca żadnym sposobem nie da się wydostać, ale to właśnie my mamy wszystko zmienić. Rozbijmy więc ten tytuł na czynniki pierwsze, a będą to walka z przeciwnikami i crafting, eksploracja lokacji oraz wykonywanie zadań. I zacznijmy od tego pierwszego elementu. Walka w Gothicu zawsze odgrywała sporą rolę, chociaż może akurat nie była najważniejsza, ale o tym powiemy sobie jeszcze później. Wszyscy chyba przez lata, którzy grali właśnie w Gothica, to zgodnie stwierdzili, że to był właśnie najsłabszy element samej gry. Jak jest natomiast z walką w wersji Classic? No jest delikatnie lepiej, głównie przez poprawki właśnie sterowania i poprawki sztucznej inteligencji, natomiast nadal walka jest piętą achillesową tej gry. Zacznijmy może od tego, że to jest gra trudna i uwierzcie mi, naprawdę poziom trudności jest tutaj cholernie wysoki. Jeżeli uważacie, że Dark Soulsy to są bardzo trudne gry, no to Gothic was po prostu rozdepcze i wgniecie w ziemię.
Od samego początku po niemal sam koniec gry, wybierając przeciwników musicie być bardzo ostrożni, a sama gra też zachęca do takiego starannego planowania walki i sprytnego rozdzielania przeciwników, czy też wykorzystywania samego terenu i strzelania do nich z łuku. Co ważne jednak, i teraz was pewnie zaskoczę, ten ekstremalny poziom trudności w tej grze jest jednocześnie uczciwy. Jak to jest możliwe? Ano Gothic jest taką grą, której właśnie idealnie udała się realizacja formuły od zera do bohatera. Na samym początku rozgrywki pokona nas dosłownie wszystko, nawet jakieś gówniane stwory, jakieś młode zwierzęta mogą być dla nas właśnie śmiertelnym zagrożeniem. Natomiast z każdą inwestycją w jeden punkt siły, z każdym kupnem nowej broni, dosłownie będziemy czuć, jak właśnie rośniemy w siłę. Potwór, który ostatnio nas po prostu rozjechał, teraz po kupnie nowego pancerza jest do pokonania, a obrażającego nas N P C-ta możemy w końcu skopać. I pomimo to, że będziemy czuli, że rośniemy w siłę, no to jednak w głównej fabule nadal są takie miejsca, gdzie po prostu przeciwników nie pokonamy zwykłym sposobem, bo będą zbyt silni. Natomiast na to też jest sposób. Otóż w niemal w każdym takim miejscu właśnie fabuły deweloperzy dyskretnie pomieszczali na przykład wzniesienia czy kamienie i tam możemy wejść i te potwory po prostu powystrzelać z łuku. Powiecie, że to jest takiego pewnego rodzaju oszustwo, no i ja tutaj muszę zaprotestować. To nie jest oszustwo, drodzy widzowie, bo takie potwory inteligentne jak gobliny czy orki, to na taki kamień czy wzniesienie już za nami potrafią wejść. Więc w tym przypadku właśnie tego typu taktyka to jest pewnego rodzaju podpowiedź od deweloperów właśnie, jak powinniśmy radzić sobie z takimi nieinteligentnymi potworami. Niestety, pomimo to, że poziom trudności w tej grze nadal jest całkiem uczciwy, no to występuje tutaj kilka problemów. Przede wszystkim walka w tej grze jest po prostu cholernie toporna, co dopiero poprawiono w następnej części gry, czyli w Gothic dwa. Tutaj w przypadku broni białej mamy do dyspozycji w zasadzie trzy akcje. Jest to akcja blokowania, które w sumie działa na tyle do dupy, że się go w ogóle nie używa. Mamy też cięcia na wprost w takim specjalnym kombosie, natomiast tego kombosa jest naprawdę trudno zrobić i w sumie nie za wiele to daje. I mamy też na końcu takie machanie na boki. I wiecie co? W praktyce używa się tylko właśnie tego machania na boki, tej ostatniej akcji. Głównie dlatego, że to po prostu daje najlepsze efekty. W ten sposób właśnie można atakować szybko i skutecznie, a ataki kombosami, o których już wcześniej mówiłem, czyli te frontowe, one nas wystawiają często na cios przeciwnika, co już fajne nie jest. W praktyce więc w tej grze atakujemy tylko w jeden sposób, jakichś skilli do ataku znanych z innych gier R P G, no tutaj w ogóle nie ma, co prowadzi do innego problemu. Ta walka w tej grze praktycznie nie nudzi się tylko dlatego, że jest po prostu trudna. Z chwilą, gdy nasz bohater właśnie staje się sporo silniejszy niż przeciwnik, no to błyskawicznie dostrzeżemy, jak właśnie system tej walki jest płytki i jest po prostu nudny, co zresztą też dostrzegli sami deweloperzy, no bo to poprawili w sequelu. Do tego dochodzi też kwestia sztucznej inteligencji. Ta, co jest dość zaskakujące, prezentuje się akurat wyjątkowo dobrze No i przy ataku kilku potworów naraz to ci przeciwnicy próbują nas oskrzydlić, oni próbują robić jakieś uniki. To jest naprawdę fajne, natomiast od razu widać, że system walki w tej grze nie został do czegoś takiego przystosowany. Nasz bohater niezbyt sobie radzi właśnie ze śledzeniem przeciwników, którzy się poruszają i w ogóle podczas walki jest taki bardzo niemrawy. To często prowadzi do śmierci i to powoduje też frustrację tylko dlatego, że system celowania w tej grze po prostu ssie, a niekoniecznie dlatego, że to my popełniamy jakieś błędy. I to po prostu wkurza. Po drugie dochodzi też to, o czym już mówiłem, a mianowicie projekt niektórych miejsc w fabule, gdzie właśnie walczymy z przeciwnikami, zakłada, że musimy wykorzystać jakieś specjalne możliwości taktyczne, jak na przykład wzniesienia i do tych potworów strzelać z łuku, bo ich po prostu inaczej nie zabijemy. Problem polega na tym, że jednak trzeba o tym od początku wiedzieć, bo w grze nie ma żadnego systemu resetowania skilli. Najwięcej właśnie takich sytuacji jest na początku rozgrywki i jeżeli na początku rozgrywki nie zostawimy sobie troszeczkę tam bonusowych punktów, nie przyswoimy sobie chociaż troszeczkę punktów zręczności, nie kupimy jakiegoś normalnego łuku, no to w niektórych miejscach tej gry na początku będziemy mogli się zderzyć wprost ze ścianą, a jedynym ratunkiem będzie po prostu farmienie expa. To jest kolejny błąd projektowy, który szczególnie właśnie może zaboleć nowicjuszy, jacy pierwszy raz się z tą grą zetkną. Spytacie, co z czarami, jakimiś tam innymi skillami? No czary otrzymujemy dopiero sporo później w grze, także na początku one nie mają w ogóle zastosowania. Wchodzi do tego jeszcze jedna sprawa, której ja osobiście nie mogę deweloperom wersji Classic wybaczyć. Otóż oryginalnie w Gothicu miał być na przykład system alchemii, miał być bardziej rozbudowany system tworzenia oręża, natomiast finalnie właśnie z braku czasu i z budżetu w tej oryginalnej wersji w Gothicu te systemy się tam nie znalazły. To się stało dopiero w Gothic dwa. I w grze w samego craftingu mamy w zasadzie tylko taki bardzo prymitywny system kowalstwa i to jest po prostu dość nudne. Wydanie tej wersji Classic było właśnie taką idealną okazją, żeby te systemy do tej gry wprowadzić, czyli je po prostu przywrócić z projektu, ale na to się nie zdecydowano, a bardzo szkoda, bo moim zdaniem Gothic na to zasługiwał. Moim zdaniem przeszkód do tego absolutnie nie było, bo to nie było takie trudne, a innej lepszej okazji już chyba się nigdy na to nie doczekamy. Przez te właśnie wyżej wymienione problemy walka i crafting w Gothicu nadal wypadają niestety mocno przeciętnie i to pomimo uwzględnienia właśnie świetnego w niej progresu i całkiem niezłej sztucznej inteligencji. Przejdźmy teraz do eksploracji, czyli do elementu, którym Gothic zawsze stał. Pytanie, jak jest z tym teraz? No powiem wam, że równie dobrze, a może nawet i lepiej niż dwadzieścia dwa lata temu. Wszyscy, którzy w tą grę grali, o tym wiedzą, natomiast jeżeli ktoś poznaje tę grę dopiero teraz, to jedna rzecz go może zszokować. Otóż ta gra w kwestii samego świata gry zrobiła coś dokładnie odwrotnego od tego, co robi się dziś. Dzisiaj właśnie w grach światy cały czas się powiększa i właśnie wszyscy deweloperzy prześcigają się na coraz większe mapy. Znakomitym przykładem właśnie takiego powiększania jest już chociażby tutaj legendarny cykl gier Assassin's Creed, gdzie taki asasyn stary miał mapę o wielkości dwa i pół kilometra kwadratowego, A już późniejszy Assassin Odyssey miał świat o wielkości stu trzydziestu kilometrów kwadratowych. A Gothic? No Gothic właśnie zamiast stawiać na wielkość, no to postawił na dopracowanie samej mapy. Świat tej gry jest po prostu diabelnie klimatyczny, on jest po prostu piękny i ma do tego kolosalne ilości zawartości, którą się odkrywa z przyjemnością. A wiecie, w jakiej wielkości ten Gothic ma mapę? zero przecinek dziewięć kilometra kwadratowego. No nie, drodzy widzowie, nie pomylił mi się przecinek, dziewięćset metrów kwadratowych. dziewięćset metrów. Ale gdy gracie w tą grę, to się wam wydaje, jakby świat miał całe kilometry. Dosłownie każda jaskinia, każdy opuszczony budynek na mapie mają coś ciekawego do odkrycia, a nierzadko tam możemy znaleźć takie przedmioty jak na przykład talizmany, które będziemy nosić przez pół rozgrywki, bo będą cholernie przydatne. Do tego właśnie obecność tej magicznej bariery, o której już wspominałem, nad nami, raz po raz ciskającej piorunami i świadomość, że stąd nie ma ucieczki, nadaje niesamowicie gęstej atmosfery, jaka nam towarzyszy przez całą grę. Wiem, że dzisiaj w dobie tych takich właśnie giga rozdmuchanych światów w grach, gdzie tam chodzimy od znacznika do znacznika, to to się wydaje abstrakcyjne, że ten świat może być taki ciekawy, natomiast uwierzcie mi, że świat w Gothicu jest cholernie interesujący i to bez żadnych znaczników. Odkrywanie świata tej gry to jest prawdziwa przyjemność, smakująca właśnie tym lepiej, że takich właśnie niewielkich, a cholernie napakowanych zawartością światów jest w dzisiejszej branży naprawdę garstka. I waszą uwagę tutaj chciałbym zwrócić na jeszcze jedną rzecz, a mianowicie jak ten świat żyje. Ja wiem, że to jest taki utarty slogan i wielu deweloperów przez ostatnie lata tak na każdym pudełku z grą wypisuje sobie, że właśnie mają tętniący życiem świat, jakieś tam inne pierdoły. Natomiast w Gothicu to widać jak jasna cholera. Tutaj postacie naprawdę pracują, tu postacie naprawdę jedzą, naprawdę śpią i w zależności od pory dnia możemy je znaleźć czasami w totalnie innych miejscach. Nawet zwierzęta tutaj potrafią spać w lesie, a czasem między sobą walczą, co też możemy wykorzystać. Chcecie dowodu? Proszę bardzo. Pewnego razu ja sobie poszedłem do obozu na bagnie i rozmawiałem tam z takim jednym z wojowników, który mi powiedział, że co jakiś czas sobie chodzi do kopalni, zebrać tam jakąś wydzielinę z pełzaczy. No wiecie, taka typowa gadka szmatka i w sumie o tym zapomniałem po jakimś czasie. I tym większe było moje zdziwienie, że jak wychodziłem po coś z tego obozu, no to na drodze pomiędzy tymi dwoma obozami natknąłem się na właśnie tego wojownika. Wiecie, gdzie on szedł? Do kopalni, tak jak mi wcześniej powiedział. Czujecie, że to nie był tylko taki jakiś dialog dla jaj, że on tam sobie chodzi do tej kopalni, ale ten koleś naprawdę co jakiś czas wyłaził z tego obozu i szedł przez tą całą jebaną mapę do tej kopalni z powrotem. To jest niby taki szczegół, natomiast takie szczegóły właśnie świadczą o tym, jak wiele serca i pracy ktoś w ten świat gry włożył i to mnie osobiście bardzo pozytywnie zaskoczyło i za tego typu szczegóły deweloperom tej gry należy się uznanie. To jest po prostu coś pięknego i to na pewno pokochacie. Natomiast jest też coś, co na pewno znienawidzicie i to w pełni rozumiem. Otóż wspomniałem, że w grze nie ma żadnych znaczników, natomiast nie chodziło mi tylko o znaczniki lokacji. W tej grze nie ma w ogóle żadnych znaczników, kompletnie żadnych. A na początku jesteśmy takim głodupcem, że nie ma nawet mapy. Nie ma tutaj praktycznie żadnych wskazówek, gdzie znajdują się jakieś postacie, których szukamy, czy gdzie jest cel zadania.
Oprócz samych dialogów. Właśnie to graczy przyzwyczajonych do tego, że podsuwa im się wszystko pod nos i stawia znaczniki praktycznie wszędzie, dosłownie zszokuje.
No to jesteś. Za tą bramą ściąga.
Tutaj my musimy naprawdę słuchać tych dialogów, które oni dają, czyli na przykład za drugim kamieniem skręć w lewo i przejdź przez most i tego naprawdę musimy pilnować.
Hej, ty!
A wiedza, gdzie stoją niektórzy N P C-towie i co w czasie dnia robią, będzie bardzo przydatna, gdy będziemy ich właśnie szukać.
To świetnie.
I to pozwala nawiązać ze światem gry i z postaciami taką unikalną więź, natomiast wiele osób konieczność takiego szukania będzie po prostu wkurwiać i wcale im się nie dziwię. Do tego dochodzi też fakt, że szybką podróż na zasadzie teleportów odblokujemy dopiero po wielu godzinach gry. Na samym początku będziemy więc wszędzie łazić pieszo, co wielu graczy też może zszokować i wręcz ich do gry zniechęcić. W dwa tysiące pierwszym roku to było do przyjęcia, natomiast dzisiaj te dwie sprawy mocno już po prostu wieją sandałem. Zdaję sobie przy tym sprawę, że niektórzy z was nadal taki styl rozgrywki preferują, że tam wszystko trzeba samemu znaleźć, ale myślę, że gdyby dodać chociaż znaczniki N P C-ów, żeby było wiadomo, gdzie ci N P C-towie są, to nic by ta gra na klimacie nie straciła, a przy okazji byłaby dużo bardziej przystępniejsza dla nowych graczy. Wiadomo, no implementacja znaczników na takim starym silniku w edycji Classic byłaby zadaniem karkołomnym i ja się nie dziwię, że ich tutaj nie dodano, natomiast nadal jest to minus i naleciałość tytułu i to niewątpliwie trzeba uwzględnić. Jak wypada więc świat w Gothicu? No świat w Gothicu jest wprost diabelnie klimatyczny, on jest po prostu piękny, natomiast jego eksploracja może dzisiaj nastręczać trudności i o tym należy pamiętać. Jeżeli jednak damy mu szansę, no to z pewnością się nie zawiedziemy. Czas teraz na fabułę i to, co was w tej fabule może zaskoczyć, to jest fakt, że ta historia jest naprawdę cholernie oryginalna.
Co powinienem wiedzieć o tym miejscu? Nazywamy je kolonią. Wiesz, przetrwały króle.
Nie ma tutaj żadnego jakiegoś zagubionego chłopczyka w jakiejś napadniętej wiosce, czy tam jakiegoś rycerza na białym koniu, a w tej grze wcielamy się w skazańca, czyli kogoś kompletnie innego niż w większości właśnie tego typu gier.
W każdym razie tak robią żołnierze Starego Obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy to tak zwany Stary Obóz.
I to jest nie koniec różnic. W tej grze już na samym początku otrzymujemy możliwość dołączenia do trzech totalnie różnych w grze obozów i w zależności od tego wyboru przez całą później grę będziemy dysponować innymi pancerzami, czy też dostępnymi czarami, a i też totalnie zmienią się nasze początkowe rozdziały w grze.
Jak to znaleźć do Starego Obozu? Podążaj tą ścieżką. Stary Obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, Między obozami kręci się wiele grup. Chciałbym ci postarać się.
I to jest naprawdę fajne. Szkoda natomiast, że deweloperzy nie byli tutaj jakoś bardziej konsekwentni, właśnie różnice fabularne względem naszego wyboru mamy szansę zobaczyć gdzieś tak jedynie na początku, natomiast i tak sposób, w jaki zaprojektowano ten element, jest niewątpliwie ciekawy.
Gdzie mogę znaleźć ołtarz? Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni.
Jeżeli natomiast chodzi o samą fabułę główną, no to tu jest akurat różnie.
Na pewno znajdziesz tam kopalni nie tylko leży parę metrów kopalni.
Gdzieś tak do siedemdziesięciu procent gry ona jest naprawdę solidna i potrafi zapewnić zarówno wciągającą historię, jak i nawet parę zwrotów akcji.
Dlaczego mi pomogłeś?
Natomiast niestety pod sam koniec wyraźnie wtedy widać, że ta końcówka fabuły była tworzona w jakimś ogromnym pośpiechu i nie została dokończona.
Bo potrzebowałem pomocy. Gdyby nie ja, i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja że
Przez niemal całą grę jest w tym temacie naprawdę nieźle, a na końcu jest nagle taka wielka pustka. Jest tam bardzo niewiele dialogów, czasem też nie wiadomo za bardzo gdzie iść, bo tych dialogów po prostu brakuje i brakuje też na przykład opisów zadania. Jest mnóstwo potworów, które są po prostu wszędzie, one zaczynają trochę nudzić, mamy takie wielkie puste lokacje. Widać wyraźnie, że w tych końcowych etapach zabrakło czasu i tych etapów po prostu nie dokończono.
I zostało w nich takie absolutne minimum, które sprawia, że tą grę da się co prawda ukończyć, natomiast ta końcówka będzie ssała. Na szczęście sytuację tutaj ratują zadania poboczne, które od zawsze w Gothicu prezentowały bardzo dobry poziom. Tych zadań pobocznych jest całe mnóstwo, one są interesujące, są cholernie różnorodne.
Jestem Baal Taran z Bractwa Śniącego.
Będziemy nosić wodę pracownikom fizycznym na polu, będziemy umożliwiać napady na karawany, będziemy zbierać jakieś zaginione książki, no jest tego po prostu mnóstwo.
Bractwa. Jesteśmy wspólnotą wyznawców nowej wiary. Nasz obóz znajduje się na wschód stąd, na bagnie.
Ja tutaj przy okazji tych zadań jeszcze chciałbym szczególną uwagę zwrócić na postacie i dialogi, które tutaj zostały diabelnie dobrze napisane i po dziś dzień są po prostu wzorem dla innych firm, które tworzą R P G.
Przyszedłem tutaj, by nauczać niewiernych takich jak ty, słów Śniącego. Kim jest Śniący?
Nie chodzi mi tutaj o samą unikalność N P C-ów, bo ta oczywiście jak najbardziej jest i takich bohaterów jak Diego czy Gor się pamięta przez całe lata, natomiast tutaj bardzo duży udział mają wspomniane już dialogi.
Śniący będzie naszym wyzwolicielem. Pięć lat temu ujawnił się nam przez Iberiona, naszego wielkiego mistrza. Od tej wyrzekliśmy się trzech bogów.
Ja osobiście powiem wam, że często obserwuję w grach R P G, jak deweloperzy wpieprzają takie całe ściany tekstu z nadzieją, że to uczyni ich grę bardziej ciekawą, natomiast finalnie takich dialogów po prostu nie chce się czytać, ani tym bardziej słuchać, bo są po prostu za długie.
Jestem tu. Żołdodzie nazywam się Też jestem tu od niedawna. Jak wygląda życie w kolonii?
I tutaj jest totalnie inaczej i myślę, że to akurat docenicie na pierwszy rzut oka.
Nie jest źle, jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę.
Po pierwsze, ta gra posiada polski dubbing i to nie jest dubbing robiony tak na odpierdol, tylko z sercem i z duszą.
Co mam zrobić, jeśli chcę zostać przyjętym do tego obozu?
Niemal wszystkie kwestie w tej grze brzmią naturalnie, a aktorzy rozmawiają, jakby się po prostu urodzili do swoich ról.
Poszukaj sobie jakiegoś wpływowego kogoś, kto wyjaśni ci, co w trawie piszczy i wskaże ci właściwą drogę.
Po drugie, właśnie o to chodzi, że te dialogi są krótkie, one są zwięzłe i są ciekawe i o to właśnie chodzi. Grając i rozmawiając z postaciami właśnie nie nudzimy się, że koleś będzie pierniczył pół godziny, tylko autentycznie jesteśmy ciekawi właśnie każdej kolejnej kwestii, bo te dialogi nie są zapchane jakimiś śmieciami.
Na twoim miejscu dla ciebie do widzenia. Jeśli ci się uda. Twój za
Tak to powinno wyglądać i właśnie zarówno Gothic jeden, jak i Gothic dwa w tej kwestii są niedoścignionymi wzorami, z którego niestety wciąż inni twórcy czerpią znacznie za mało.
Zaczynamy od razu. Tak? Powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu.
Te pochwały nie znaczą jednak, że twórcy zrobili wszystko na cycuś, no bo niestety wszystkiego zrobić się tu nie udało.
Chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować.
Niestety podczas rozgrywki właśnie czasem daje się dostrzec to, o czym mówiliśmy już wcześniej, czyli że pewne elementy albo projektowano w dużym pośpiechu, albo je całkowicie wycięto.
Spotkać pana. Jeśli uda ci się ich przekonać, twoje szanse wzrosną.
Taki najprostszy przykład. Jeden z naszych takich jakby opiekunów i autorytetów, czyli pan Diego, namawia nas mocno do dołączenia do starego obozu, którym też jest członkiem.
Im więcej nowych
Jednak jeżeli zdecydujemy się dołączyć do przeciwnego jemu, nowego obozu, który właśnie ma nie najlepsze stosunki z tym starym, no to Diego tej kwestii w ogóle nie skomentuje, co wydaje się po prostu dziwne.
Gdzie znajdę tę ważną osobę?
Wydaje się, jakby po prostu jakiegoś dialogu tu brakowało.
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym
Dużo większe zastrzeżenia mam natomiast co do kwestii zostania magiem.
co do...
Jeżeli chcemy zostać magiem i posługiwać się niemal wyłącznie czarami, no to do dyspozycji pozostaje nam właśnie stary obóz i nowy obóz. W przypadku starego obozu to wszystko działa poprawnie, tutaj magiem możemy zostać całkiem łatwo, natomiast w nowym obozie ten aspekt właśnie został źle zaprojektowany. Jeżeli zdecydujemy się na ten wariant, właśnie dołączymy do nowego obozu i będziemy chcieli zostać magiem, no to niestety ciachać mieczykiem będziemy musieli niemal przez pół gry, bo taka możliwość będzie dużo, dużo później.
Ej, ty!
To moim zdaniem jest poważne przeoczenie i ta po prostu ścieżka została źle zaprojektowana, ale na szczęście takich błędów w Gothicu jest naprawdę bardzo mało.
Jeżeli chodzi o grafikę, no to jak sami już widzicie, dzisiaj ona jest mocno leciwa, a nawet w dwa tysiące pierwszym roku nie robiła po prostu najlepszego wrażenia. Deweloperzy tej wersji Classic zdecydowali się tutaj na parę poprawek i oni podnieśli na przykład zasięg renderowania i rozdzielczość i dzięki właśnie temu ta gra jest grywalna, chociaż piękna to ona na pewno nadal nie jest. I co ciekawe, początkowo ta wersja Classic miała zostać wydana takim zmodyfikowanym silniku, który zapewniał lepszą jakość grafiki, on się nawet pojawił w jakimś tam trailerze. Natomiast twórcy portu potem szczerze przyznali, że nie działał on po prostu stabilnie i grę wydano na tym starym silniku tylko z jakimiś poprawkami. A dlaczego on nie działał stabilnie? Ano wystarczy odpalić grę, żeby się o tym przekonać, drodzy widzowie. Co kilka minut jak będziecie grali w tego Gothica, no to pewnie będziecie świadkami wystąpienia takiej grubej ściny, czy tam spadku F P S-ów, ale nierzadko zdarzają się takie sekundowe zwiechy i to nie jest wina samego portu. Gothic jeden po prostu już taki silnik miał i uwierzcie mi, że w oryginalnym wydaniu na komputerze było w tym temacie jeszcze dużo gorzej. Spytacie, czy to przeszkadza? No tak, to przeszkadza i to powinno zostać poprawione, ale zdaję sobie sprawę, że mogło to się okazać rzeczywiście niemożliwe, bo ten silnik po prostu się i zawsze ssał. Deweloperzy tego portu zrobili więc w sumie całkiem niezłą robotę, wydając to na Switcha w takiej formie, której pewnie i tak większość graczy nie doceni, bo właśnie będą im przeszkadzać te mikroprzycięcia. Moim zdaniem te mikroprzycięcia były bardzo trudne do wyeliminowania, jeżeli niemożliwe, i autorzy portu zrobili całkiem niezłą robotę. Finalnie więc mamy taki cholernie klimatyczny świat, który właśnie chce się eksplorować, natomiast który działa też na silniku powodującym mikroprzycięcia i ogólne kilkusekundowe zwiechy. No niezły kontrast, nie? Czy to jest do przyjęcia? No tak, to jest do przyjęcia, da się w tą grę spokojnie grać i oczywiście przymknąć na to oko, natomiast wyżej wymienione problemy są po prostu irytujące i to po prostu wkurza. Jeżeli takie przycinki, takie jakieś błędy, takie ściny są dla was nie do przyjęcia, no to z pewnością Gothic Classic nie jest grą dla was, natomiast jeżeli dacie radę to przełknąć, jeżeli dacie radę przymknąć na to oko, no to będziecie bawić się naprawdę nieźle. Dochodzimy w końcu do kwestii sterowania i tutaj akurat zmieniło się bardzo, bardzo wiele, bo to właśnie w tej kwestii Gothic był najbardziej zacofany. Spytacie jak bardzo? Ano powiem wam, że oryginał na komputerze właśnie w dwa tysiące pierwszym roku miał w zasadzie szczątkową obsługę myszki. Czujecie to? W opcjach gry był taki specjalny przełącznik o nazwie mysz i wtedy dopiero w ogóle dało się grać na myszce. I to było w dwa tysiące pierwszym roku, gdzie już wszystkie myszy od lat gościły w domach. I tym przyjemniej mi jest mi do niej, że twórcy portu odwalili tutaj po prostu kosmiczną robotę i to sterowanie znakomicie przerobili, genialnie przystosowali do Switcha. Szczerze wam powiem, że oczekiwałem tutaj takiego przeciętnego sterowania, no bo wiedziałem, jak właśnie ono jest spieprzone w oryginale, a tutaj się pozytywnie zaskoczyłem, ono jest po prostu wzorowe.
Wszystkie akcje zostały tutaj znakomicie dostosowane do pada i to wszystko trzeba było przecież zrobić całkowicie od nowa, no bo ten oryginał miał problemy dosłownie ze wszystkim. W przypadku sterowania tutaj nie mam się absolutnie do czego przyczepić, a twórcom przy okazji robienia tego portu chciało się nawet zaimplementować takie całkowicie nowe i całkiem fajnie działające kołowe menu do rzucania czarów, czy też nawet sterowanie ruchowe joyconami, które działa co prawda tak sobie, natomiast należy docenić fakt, że ono jest, no bo większości deweloperów takiego sterowania robić się w ogóle nie chce. Czy to oznacza, że nie ma kompletnie żadnych problemów ze sterowaniem? No nie, bo takie problemy są, na przykład kamera podczas walki jest mocno irytująca, ona jest taka jakaś niemrawa, natomiast to jest już głównie kwestia gównianego silnika, jak już mówiłem, a nie samego sterowania, które jest naprawdę bardzo dobre. Jeżeli natomiast chodzi o poziom trudności, no to to jest gra całkiem uczciwa, tak jak już mówiłem, natomiast jest to też gra ekstremalnie trudna, która nie wybacza praktycznie żadnych błędów. Sama nawigacja właśnie w świecie gry, gdzie nie ma żadnych znaczników i szukanie postaci mogą niektórych graczy pokonać, nie mówiąc już o równie trudnej walce i konieczności bezustannego kombinowania właśnie i obmyślania taktyk, jak niektórych przeciwników ugryźć. Z tych właśnie powodów Gothic Classic nadaje się jedynie dla osób co najmniej doświadczonych, a nawet weterani gier mogą z nim mieć problem, jeżeli nie będą wystarczająco uważni. Niestety twórcy nie pokusili się tutaj o wprowadzenie poziomów trudności, co było przy okazji portu do zrobienia i moim zdaniem to jest bardzo duży błąd, no bo bez takowego ustawienia gra dzisiaj nie nadaje się właśnie dla całej armii mniej doświadczonych graczy, a naprawdę bardzo szkoda. Takie poziomy trudności można było wprowadzić, nie jest to takie trudne, bardzo mnie dziwi, że na to się nie zdecydowano. Drodzy widzowie, Gothic Classic to jest gra, na którą wielu fanów czekało całymi latami. Pytanie, czy warto było czekać, czy ten tytuł jest wciąż grywalny i czy deweloperzy, krótko mówiąc, po prostu dowieźli. Myślę, że jak najbardziej taki, chociaż nie jest to gra bez wad, no to dziś ciągle potrafi zabłysnąć i nie jednego gracza, myślę, zaskoczyć. Pomimo właśnie tego stutteringu, pomimo tych mikroprzycięć, pomimo tej kiepskiej, topornej walki, no to odkrywanie tego pięknie zaprojektowanego, cholernie klimatycznego świata to jest prawdziwa przyjemność, która absolutnie się nie nudzi. Do tego, jeżeli chodzi o postacie i dialogi, to jest po prostu świetnie. Tutaj nadal deweloperzy dwadzieścia lat później powinni z tego dzieła czerpać całymi garściami i dziwi się, że tego po prostu nie robią. Tak właśnie robi się dialogi i postacie, drodzy widzowie. Grę zakupimy w Nintendo Shopie za około sto trzydzieści złotych. Myślę, że jest to cena jak za tak stary produkt, co prawda nieco podrasowany, ale jednak stary, trochę zawyżona, ale jednak wciąż jest ona w akceptowalnych granicach. dwadzieścia dwa lata temu, gdy Gothic miał swoją premierę, no to była to jedna z najlepszych ówczesnych gier. Dzisiaj już nieco z tej magii straciła, no bo w wielu elementach po prostu jest przestarzała, co nie zmienia faktu, że nadal jest to tytuł warty uwagi. Ja, drodzy widzowie, grałem w niego dwadzieścia lat temu i gram w niego też dzisiaj i stwierdzam, że dzieło Piranha Bytes nadal daje sobie radę. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zapraszam was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.